Witam wszystkich bardzo serdecznie w szóstym odcinku z Papers, Please. No i ostatnio sobie skończyliśmy na dniu siódmym. No. Dobra. Lecimy sobie. Na waszym stanowisku zainstalowano skaner rewizji, by umożliwić dokładne przeszukiwania. Kolechiańscy ekstremiści są podejrzani o spowodowanie wczorajszego zamachu. Przeszukujcie wszystkich Kolechian przed przyznaniem im wizy. Dobra, ale jak? Tak? Nie, nie wiem. Panie są Kolechia. Kilka miesięcy odwiedziny, dobra. Okej. Teraz i teraz tak, przeszukiwań, ale... Zaraz, zaraz, zaraz. No dobra, ale jak mam to sprawdzić? Tak? Nie. Nie, spacja też nie wiem, to na co? Jak ja mam sprawdzić? Nie wiem właśnie. Może tutaj coś będzie? No może właśnie. Co? Mhm. Dobra. Mhm. Poczekajcie tylko. Nie wiem, czy nie będę miał za to cenzurę, ale dobra. Dobra. O matko. Wolałem na to nie patrzeć, no ale dobra. Następny. Dokumenty. Tu piszę długość pobytu. 14 dni, zgadza się.
To. Dobra. To i to. Dane zgodne, a więc okej. Masz, masz i masz. No, sprawujcie się dobrze. Okej, następny. Przyjeżdżam tranzytem. Właśnie. Dobra. To jest tak, to, to i to. Dane zgodne, to i to. I teraz w poprzednim odcinku chyba miałem tam ten miejscowości źle. Dużo razy nawet miałem. Więc coś sprawdzę. Zjednoczona Federacja. Sing. Sprawdzimy też po literce sobie. Dobra. A więc okej. Proszę, proszę. Dokumenty. Czy pani czegoś jeszcze nie powinna mieć czasami? To jest tak. Do to? Nie. Co to miałeś? Paszport? Nie. No to już nie, dobra. No to tak sobie sprawdzimy. Dobra. Aha. Płeć mi się nie zgadza. No właśnie. No nie, znowu. Ach. Dobra, żegnam. O matko. No nie wiem, czy mi filmu nie zablokują. Tylko przez 2 tygodnie. Dobra, i co? On jeden no, mówił. Teleforomotalow. No, dobra. A więc uznam panu to. Masz.
Dobra. Odwiedziny. Dobra. Kilka, no, zgadza się. Dieswald, tak. No, uznam pan. Proszę, proszę. A czemu? Aha! Nie patrzyłem, czy był o, to nie jest z kolei. Nie patrzyłem. No, matko. Trochę słabo. Tu? Tak. Ja nie wierzę. Dobra, wiecie co? Zatrzymam po prostu nagrywanie na chwilę, bo nie chcę, żeby zablokowali mi film. A więc widzimy się za chwilę. No dobra, już jestem. Obsłużyłem takiego gościa. No po prostu jak będzie taka sytuacja, no to będę robił cięcia po prostu, no bo nie chcę, żeby mi zablokowali film, nie? Przyjazdem 14 dni, dobra, zgadza się. To się zgadza, chociaż nie wiem, wolałbym to sprawdzić. Dobra, karta. Karta? Numer chyba. Mam trzy dane zgodne. Ważna do... Dobra, ważne jeszcze. Trzymaj. Dobra, następny. O, już koniec dnia będzie. To pani sprawdzę. No, chyba jest pani spoko, więc pani uznam to. Zrobiłem tak, dobra. Proszę. No i tylko jedno ostrzeżenie. Upomnienie chyba. No, upomnienie się chyba tak mówi. Dobra. Trochę łatwo, ale wolę już leki dać. I jedzenie. Bo grzewanie to aż tak chyba... Na razie jeszcze nie trzeba chyba ogrzewania, no więc dobra. Do pracy. Dobra, idziemy. Co tam? Nie czytam. Się Kolechian. Tu ważnego pełnomocnictwa. Dobra. <sighs> Aha, no to to. Spoko. No, co zrobiłem? Proszę, proszę. Dobra. Następny. Mhm.